W kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wbijać siedem tysięcy pucharków. Jak widzicie po mojej alei pucharków, to już tylko dziewięć pucharków brakuje do tego. I może dzisiaj sobie wbijemy jeszcze to wyzwanie, to wtedy będziemy mieli to kolejną dużą skrzynkę, więc jeszcze otworzymy to. Czyli no w sumie było fajnie, jakbyśmy to zrobili. Ja sobie zrobię... Dobra, już weszło mi samo do gry. No dobra. Tylko ściszę tutaj na maksa. Ok, więc to będzie moja ostatnia rundka, jak wygram ją. Jak, a jak nie wygram, to będzie klopsik. <laughs> Miejmy nadzieję, że wygram, bo um, dużo się w sumie napracowałem, że żeby to mieć. Please, pokonaj go. Pokonaj go. Jest, mamy go. Okej. Tu mamy jednego powera. Tutaj będzie teraz drugi power. Dobra. Ten Rose na siedmiu. No nie wierzę. Czyli tego na sto procent nie wygramy. Aha, no właśnie, czyli znowu ona pokona kolejnego zawodnika tutaj, zadymiarza. Czyli nie ma szansy, żebyśmy my tu wygrali. No, nie ma w ogóle szans totalnych. Ona już jest na dwunastu, a może jakbym ją stunował? Zobaczcie. Może bym ją jakiś tam... O kurde, prawie bym ją pokonał. Dobra, ale tego ośmiobicika, bo się tu przydał pokonać, bo on tutaj trochę... Okej, mamy go. Rosa, nie, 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 nie. Nie, nie. No nie, dobra, trzecie miejsce. Czyli jeszcze będziemy musieli i jeszcze się kręcić, dobra. Czyli ile dostanie plus? Co? Tylko dwa pucharki. Dobra, czyli potrzebujemy piąte miejsce. Tak? Piątego? Tak? Tak, piątego miejsca, dobra. Ehm, dobra, to, to lecimy sobie z ostatnim giereczką, czyli piąte miejsce i będziemy mieli potem zrobić wyzwanie i się widzimy, jak zrobię to wyzwanie, to wtedy otworzymy sobie mm, dwie skrzyneczki. O kurde, dobra. <laughs> Program do nagrywania mi się tutaj trochę zepsuł. Dobra. Tutaj boom. Jeszcze dwa ciosy, jeden. Ogólnie Frank jest fajny, tylko jak mam na, na pierwszej mocy, to mie miejmy nadzieję, że jeszcze dwadzieścia punktów mocy dropnie do tego Franka, żeby mógł go sobie ulepszyć. O kurde, dobra, M Z. Tutaj w sumie, w sumie jak ja sobie te skrzyneczki zgarnął, ale nie chcę ryzykować. O. Darylek. Może go tutaj zdążę pokonać. Mi się wydaje, że on będzie gdzieś tutaj. O, jest. Nie, nie. Serio. Dobra. Serio. Serio. No serio. Jeden pucharek, dobra. Sorry, że coś tam w tle jest, ale serio. Jeden pucharek brakuje. Dobra, robię zrzut ekranu. Tylko jak widzicie, mam w jakimś innym języku, nie wiem czemu. Dobra. I teraz ostatnia gierka, szóste miejsce i będziemy mieli w końcu, potem znowu, ale w sumie mogę wtedy spaść z pucharku, bo jak będę grał duo, a to wyzwanie. Dobra, to najpierw otworzymy Mega Boxa, a potem Big Boxa. Dobra. Więc to będzie super.
Potrzebuję teraz już szóstego miejsca, żeby mi oczywiście... A teraz pewno za chwilę przegram. Tylko czterech zadymiarzy musi paść. Okej, już jeden zadymiarz padł. Okej. Za chwilę... Okej, drugi padł. Więc super. To drugi padł. Więc jest super. Jeszcze tylko dwóch musi paść. Tu nie ma na niej? Czemu jej tutaj nie... Tutaj jest Daryl! No nie! Nie! Serio! Serio! No nie wierzę. Minus jeden, teraz dwa, czyli muszę piąte miejsce zgarnąć. No kurde, no. Chyba ten zadymiarz nie jest taki mega dobry, więc ja bym sobie wziął osiem bita na wszelki wypadek. Bo osiem bit mi się wydaje, że jest lepszy, czyli piąte miejsce muszę mieć. Kurde, czyli pół serwera musi już paść. Mm, więc trochę niefajnie. Dwa pucharki, a nie jeden. No co to jest? Dobra, chociaż ma, mam jedną skrzynkę, mam jedną skrzynkę na trzy razy, więc... Jeden. Dwa. czterysta sześćdziesiąt H P jej zostało, dobra, więc ja bym tutaj M Z można wyjeść. Już jest siedmiu! Jej już jest sześciu, więc dobra. Czyli jeszcze je-, jeden musi paść i wy-, wygrywam to wszystko. Jak dostała tę ładnie te, tego laserka. Chodź tutaj M Z, chodź M Z, M Z. A jak chcecie odcinek, w którym odblokowuję M Z, to piszcie w komentarzach, to taki nagram. Ale widzicie, chyba kilka dni temu miałem dopiero chyba ile? Z jakiś prawie tydzień temu miałem pięć tysięcy pucharków, to, to wtedy jeszcze mi dropła perka. Popęd. Nie! Nie, serio. Jeszcze muszę jeden meczyk zagrać. No, tak to się kończy. Dobra, ten odcinek będzie trwał pewno dużo. Znowu tyle samo pucharków. Miejmy nadzieję, że teraz nie będzie ósmego miejsca, to wtedy się tak zdenerwuję, że na serio będzie niefajnie, jak się zdenerwuję. Czyli szóste miejsce potrzebujemy. Dobra, miejmy nadzieję, że teraz to wygram, bo mam już tego dosyć, tego wszystkiego. Tego wbijania, ile ja tutaj tego, ale dobra. Nie, nie chcę paść, więc lecę stąd. Bo tu widziałem, że też był osiem bit. Nie. O nie, Sayonara tu jest. Tu jest Sayonara. Dla mnie to jest po prostu Sayonara, bo ona tak mówi, jak kogoś zabije, więc... Nie? Padnij, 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 please, please, padnij, padnij. Chodź tu. Chodź, chodź tu, chodź tu i padnij szybko. Chodź tu i szybko mi padnij tutaj, dobra. Jest, dobra, M- możemy ginąć, ale... Mi się wydaje, że, że, że mogę się trochę popisać i tutaj. Trochę, no nie. Tutaj? Ale trzysta I Q w sumie. Postawiłem to działko. Na nim, na siedmiu, to nieźle. Ale mogę w sumie z daleka porobić, bo...
To nie będzie aż takie trudne. Miejmy nadzieję, że chociaż drugie miejsce tutaj. Trzecie. Nie wierzę, nie wierzę, co ja teraz zrobiłem. Widzieliście to? Na, na siedmiu tam pojechałem. O kurde, tu jest ta tato. A czemu to jest tato? Tato, nie bij mnie. Chodź tu, ośmiu bicik, ośm bit, chodź tu. Dobra, easy, easy, wygrana gierka. Myślałem, że nie wygram, ale dobra, wygrana gierka. Więc teraz um, okay, otwieram megabox za siedem tysięcy pucharków, zobaczcie. No i jest siedem tysięcy dziewięć pucharków. Otwieramy megaboxa. Ja, ja nie wiem, co jest. No nie ma! Nie ma! Jeszcze żadnego do Franka, no ja cię. Nic nie ma z megaboxa, to chyba z jakieś, nie wiem. Poczekaj, zaproszę ją, bo ona ma tylko sześć i pół tysiąca pucharków, więc ją zaproszę. <laughs> Napiszę. Hmm. Czekaj. Mam, mam siedem K. <laughs> Ale ją teraz wyjaśniłem, bo ona wcześniej miesiąc temu założyła, nie no, ona wcześniej założyła konto niż ja, ja mam więcej od niej, o pół tysiąca, to jest dużo. No właśnie <laughs> widzę, co robisz. Ale co? Ale co ja niby robię? Tak, tak dużo wbijam pucharków? To jest chyba normalne, że tak ludzie wbijam tyle pucharków czasami. Mm. Ciekawe, co mi odpisze. <laughs> No, no to fajnie, dobra. Ja teraz opuszczę. Okej, otworzyliśmy to. Więc teraz duo musimy lecieć. Mam takie wyzwanie, pokonaj dwunastu przeciwników aż, dobra. Hmm, okej, pokonaj dwunastu przeciwników na duo. Może być ciężko, ale um, którego by tu zadymiarza wziąć, bo ja mam w sumie dużo. Może Penny, może nie. Dobra, wezmę go. Um, i jeden meczyk zagram tutaj. Albo dobra, um, widzimy się, jak to zdobędę i otworzę sobie tego Big Boxa z wami, dobra. Więc narka. Dobra, wracam do was na, na chwilę, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja dziewięć perkusów, on cały czas tu ginie, ten typek. Ale, ale ja tu cały czas robię kille, więc dobrze, bo ja mam... Nie no, serio? Dobra, przegrałem. Ciekawe, ile killi tutaj zrobiłem, bo mi się wydaje, że mega dużo. Zobaczymy, ile killi. Jaka dwunasta ranga? cztery kile, więc nie jest tak źle, muszę dwanaście zrobić. Dobra, więc plus siedem pucharków, więc to jest takie... Dobra, i zobaczę. Czekaj. O kurde, nie ma mojego kolegi. Tylko Ender Dragona. On jest w sumie dobry, ma dwadzieścia sześć postaci, a ja ile mam? dwadzieścia... Tyle samo, ile on ma? Ja pierniczę. A w sumie on ma tylko... Um, on ma z legend, ma Spike'a. A ja nie mam, ale on nie ma na przykład, zobaczcie. On nie ma Gale'a, Nani nie ma. Ciekawe, co on ma, czego ja nie mam. Pewnie tego Spike'a i kogoś tam jeszcze. Poczekajcie, zobaczę go. Mm.
Profil mam też, mam Bibi, mam, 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 mam. Nie mam. Aha, on jeszcze, on jeszcze ma Emz, a ja nie mam Emz, no właśnie. Dobra, więc teraz widzimy się jak po kolejnym meczyku i zobaczymy, ile ja będę miał wtedy zapis. Ej, szkoda, że tego nie widzieliście, co ja tu porobiłem. Dobra, czekam na mojego kolegę z klanu, za, nie z klanu, tylko po prostu tej drużynki. I lecimy, dawaj typek. A tu gość się nazywa COVID dziewiętnaście, dobra, ale nie ma tutaj w ogóle z nami szans już. Dobra, ej, ale pięknie tu porobiliśmy. Mi się wydaje, że mogę mieć więcej niż cztery kile. No tak coś mi się wydaje. sześć kili! Jak to poleciało teraz? Dobra, plus dziewięć pucharków, okej. Więc teraz, dobra, widzimy się pod koniec kolejnej gry. Nie, nie wiem, czemu ja tak robię, ale okej. Pod koniec kolejnej gry, dobra, narka. Okej, mamy zaliczone wyzwanie, więc teraz wchodzimy. Ym, tutaj oczywiście plus siedem pucharków kolejne, bo zajęliśmy drugie miejsce. Teraz otwieram, miejmy nadzieję, że będzie jakaś legenda, please. No i nic nie ma, no serio. Nic, a nic, serio. No dobra, to będę musiała nagrać potem kolejny odcinek, w którym będę jeszcze więcej wbijał, chociaż te dwa big boxy, to wtedy otworzymy je. A miejmy nadzieję, że w kolejnym odcinku e, podblokuję M Z. Miejmy nadzieję, że e, mi się wtedy jakaś dropnie postać, będę mógł na niej wbijać pucharki, bo wtedy bym musiał chyba na wszystkich po sto wbić. W sumie może nie na wszystkich, bo wtedy jest dwa tysiące sześćset, czyli tysiąc. Potrzebuję tylko tysiąc, czyli na, na dziesięciu postaciach, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. To muszę na tych postaciach wbić wtedy sto pucharków, to by było niemożliwe w sumie. Gale'a nie mogę ulepszyć na, na te, na gadżety. Tej też nie mogę, dobra. Ale mi się wydaje, że teraz będziemy kończyć ten odcinek. Szkoda, że nam nic nie wdropi, ale mamy siedem tysięcy pucharków, więc dobra, narka.